Milena Rostkowska, Galant, dzień dobry. Nad Polską wędrują chmury frontu atmosferycznego, przynosząc opady deszczu. One stopniowo będą wędrować z północnego zachodu na południowy wschód. Są związane z tym układem niskiego ciśnienia, za którym płynie do nas zdecydowanie chłodniejsze powietrze. No jeśli chodzi o najbliższą noc, no to ta pochmurna, deszczowa prawie wszędzie, a na północnym wschodzie i na północy opady będą miały charakter ciągły i tam będzie ich zdecydowanie najwięcej. Temperatura od 5 do 8 stopni, a wiatr początkowo słaby i umiarkowany, ale nad ranem zacznie się już nasilać. Co czeka nas na drogach? No trudne warunki do podróżowania, bo wszędzie deszcz, a na północy i północnym wschodzie opady mogą być intensywne. W ten sposób nad naszym krajem jutro będą wędrowały chmury i już widać, że na północnym zachodzie i na zachodzie rozpogodzenia i tam bez opadów, ale poza tym deszczowe chmury, których najwięcej będzie we wschodniej części kraju. Pomorze, Kujawy i Wielkopolska. Tu temperatura na poziomie 10-11 stopni, zachodnia część regionu z rozpogodzeniami, poza tym przelotny deszcz. Te podwójne czerwone strzałki mówią o silnym, porywistym wietrze. Wiatr będzie dokuczał, porywy do 60 km na godzinę, a nad morzem powieje jeszcze mocniej. Na Warmii, Mazurach, Mazowszu i na Podlasiu także dokuczliwy wiatr. Tu również porywy mogą sięgać 60 km na godzinę. W całym regionie spodziewamy się deszczu. Chłodno, temperatura od 6 do 9 stopni. Na południowym wschodzie również deszczowe chmury, a na Podkarpaciu po południu opady deszczu będą przechodziły w deszcz ze śniegiem. W górach, zwłaszcza w wyższych partiach gór, spodziewamy się opadów śniegu. No i tam wyjątkowo silny wiatr, a w całym regionie on będzie dokuczliwy, bo porywy od 40 do 60 km na godzinę. Na południowym zachodzie, jeśli chodzi o wiatr, to podobnie, bo tu również będzie dokuczliwy i także porywy do 60 km na godzinę. Ziemia lubuska z rozpogodzeniami, poza tym chmury i przelotny deszcz, tu do 10-11 stopni. Warunki na drogach w całym kraju trudne ze względu na opady deszczu oraz silny, porywisty wiatr. Taka pogoda będzie również źle wpływać na nasze samopoczucie, a temperatura odczuwalna za sprawą wiatru i deszczu niższa od wskazywanej przez termometry, także od zaledwie 3 do 8 stopni. Sprawdzamy kolejne dni. No i to już dobre wiadomości, bo niedziela piękna, słoneczna, tylko na południowym wschodzie może padać. Poniedziałek już bez opadów, no i cieplej, bo do 13 stopni. Natomiast we wtorek deszczowe chmury pojawią się na południowym wschodzie i północnym zachodzie. Temperatura wzrośnie do 15 stopni. Środa tylko na północnym wschodzie bez opadów. Natomiast czwartek